Ewelina Bożencka, witam w informacjach. Powiemy dziś m.in. o remoncie w Kozłówce, zanieczyszczeniach na trawnikach, Lubartowskim Dniu Reggae, święcie policji, plebiscycie Polska jest najfajniejsza. Remont pałacowego dachu w Kozłówce dobiega końca. Mimo iż termin zakończenia prac miał nastąpić z końcem września, wszystko wskazuje na to, że nadejdzie on znacznie szybciej.
Remont dofinansowany został ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Dziedzictwo Kulturowe Priorytet pierwszy Ochrona zabytków. Jest to już drugi remont dachu na przestrzeni lat. Obecnie wymieniana dachówka pochodzi z lat 50. i różni się wyglądem od autentycznej. Zastąpiona ona zostaje dachówką dostosowaną do czasów Konstantego Zamoyskiego, czyli do okresu dwudziestolecia międzywojennego.
Jest to gruntowny remont przez krokwie, zmieniane są, jest poszycie. Nawet niektóre części więźby zostały wymienione, ponieważ przez lata spróchniały, zmurszały. Cały czas oczekujemy, czy może coś między podłogą a podsufitką się znajdzie, bo w czasie przebudowy z 50. lat został odnaleziony właśnie serwis kryształowy złocony z herbem zamojskim.
Właściciele zwierząt, głównie psów, rzadko sprzątają po swoich pupilach, a leżące na chodnikach, trawnikach czy placach zabaw zanieczyszczenia znacznie utrudniają funkcjonowanie. Postanowiliśmy sprawdzić, co grozi właścicielom za niesprzątanie po swoim psie.
Jeżeli rozmawiamy już na tematy, które w zasadzie są bardzo, bardzo na czasie. Bardzo często słyszymy o pewnych nieporządkach na ulicach, placach, skwerkach, zieleńcach, piaskownicach. A są to najczęściej odchody pozostawiane przez naszych małych przyjaciół, to jest przez pieski. Problem jest wyjątkowo złożony, z tego względu, że co prawda na terenie miasta obowiązuje uchwała Rady Miasta dotycząca utrzymania czystości i porządku na terenie miasta Lubartowa, która precyzuje, że właściciele czworonogów mają obowiązek sprzątać po swoich podopiecznych. To jest zrozumiałe, że wyprowadzając z rana pieska na spacer, on musi załatwić swoje potrzeby fizjologiczne. Tylko że uważam, iż nasze społeczeństwo, a szczególnie mówię tutaj może o naszym mieście, w pewnym sensie jeszcze nie dorosło do takich zachowań, które kojarzą się z wysoką kulturą osobistą. Po prostu ludzie uważają, że jest to zjawisko normalne, Bo swego czasu miałem taką sytuację, że rozwiesiliśmy na klatkach schodowych w blokach mieszkalnych takie apele do mieszkańców o to, żeby sprzątali po swoich czworonogach, żeby utrzymać w czystości to miasto. I proszę sobie wyobrazić, że po około 2 tygodniach dostałem list podpisany przez jakąś starszą osobę, no z charakteru pisma tak można było rozpoznać, takie troszeczkę nieporadne litery, w którym ta osoba w sposób taki wyjątkowo agresywny potraktowała mnie jako tego, który chciałby zmusić mieszkańców do wykonywania tych obowiązków, a argumentując w końcowych słowach to tym, że komendancie, przecież pieski, załatwiając się na trawniku, jednocześnie użyźniają go i jest to w pewnym sensie nawóz. No proszę sobie wyobrazić, no takie mamy aktualne myślenie ludzi. Jeżeli mówimy o zagrożeniach, jakie wynikają z ustawy o utrzymaniu czystości i porządku, naszej uchwale, więc jeżeli zostanie stwierdzony taki przypadek przez funkcjonariusza Straży Miejskiej, z tym tylko, że tutaj jest taka sytuacja, że to musi być stwierdzone w tym momencie, kiedy wykroczenie zaistniało. A więc kiedy strażnik zauważa, że piesek załatwił swoją potrzebę fizjologiczną, a właściciel nie sprzątnął. Wtedy może być zastosowane postępowanie mandatowe i tutaj taryfikator mandatowy nie przewidział tego przypadku, nie określając, czyli można stosować granicę mandatów od 20 zł do 500 zł za to wykroczenie. Tylko jest jeszcze taka jedna sytuacja. Co prawda uchwała Rady Miasta precyzuje, iż właściciele tych piesków mogą zbierać te odchody w torebki jakieś takie, które są nieprzepuszczalne i składować je w koszach na śmieci ogólnodostępnych. Ale konia z rzędem temu, kto mi pokaże w Lubartowie jeden punkt, który rozprowadza takie torebki. I tutaj mamy zbieżności takich dwóch interesów. Z jednej strony my staramy się zadbać o czystość i porządek w mieście, a z drugiej strony ludzie pozbawieni są możliwości zakupu podstawowych tych rzeczy. I tak stoimy na rozdrożu, mamy dylemat. I najczęściej w przypadkach ujawnionych tych kończy się to na pouczeniu i zobowiązaniu osoby do poprawnego zachowania i z praktyki wiem, że drugi raz taka sytuacja nie powtarza się. W jaki sposób właściciele, czy przy pomocy gazety, czy torebki, ale drugi raz już tego wykroczenia nie popełnia. Natomiast ja odbywam spotkania z młodzieżą w szkołach i wydaje mi się, że tutaj jest najlepszy moment na to, żeby ludzi młodych uczulać na to, żeby oni po prostu brali do siebie niektóre takie zachowania, które są bardzo wskazane we współczesnym świecie, czyli ten nawyk do porządku, nawyk do opieki nad tym zwierzęciem, no i jednocześnie dbanie o to, żeby miasto było czyste. Na tych spotkaniach bardzo często rozmawiamy z dziećmi, z młodzieżą oczywiście, uczulamy na to, no i miejmy nadzieję, że to następne pokolenie, które nam rośnie już, to będzie uwolnione od wszelkiego rodzaju takich zahamowań.
Lubartowski Dzień Reggae organizowany przez LOK odbył się w piątek 15 lipca w Amfiteatrze Miejskim. Fanów zespołu Tabu oraz znanego z programu Mam Talent Kamila Bednarka ze swoim zespołem Stargard Muffin nie odstraszyła nawet niesprzyjająca pogoda.
Nie bój się płakać, nie bój się bać, nie bój się marzyć, nie bój się śmiać, nie bój się kochać, nie bój się śnić, uświadom sobie, że możesz tak żyć. Nie bój się.
Pomysł całego koncertu Lubartowskiego Dnia Reggae powstał już jakiś czas temu. Z różnych powodów nie udawało się tego zorganizować od ręki. 2 lata temu był taki mały zaczątek, zagrał zespół Tabu na koncercie muzyki alternatywnej i tym razem jak gdyby chcieliśmy powtórzyć koncert muzyki alternatywnej, tylko w takim wydaniu bardziej reggae'owym. Dlatego ponownie zaprosiliśmy Tabu, które grało u nas wówczas i przyjęte było naprawdę bardzo dobrze, bardzo gorąco i publiczność chciała, żeby taki koncert pojawił się jeszcze raz. A Kamil Bednarek, po pierwsze, no jest w tej chwili osobą medialną, prawda? Program telewizyjny, w którym wziął udział, daje mu rozgłos. Do tego na Dni Lubartowa chcieliśmy zaprosić Kamila Bednarka, żeby wystąpił jako druga gwiazda. Niestety było tak, że termin był zajęty i później termin tego koncertu został ustalany i okazało się, że piątek to jest jedyny dzień do końca roku w kalendarzu zespołu Stargard Muffin i Kamila Bednarka, który jest możliwym terminem do zagrania. Więc podjęliśmy to ryzyko, że zrobimy ten koncert w piątek. Liczymy na to, że publiczność dopisze. Wiemy, że wybierają się fani w tej chwili z Włodawy, z Nałęczowa, z Lublina, z Tomaszowa, z Krasnego Stawu, z Łodzi, z Warszawy. Chociażby dlatego, że promocja tego koncertu była troszeczkę bardziej rozszerzona. Weszliśmy we współpracę z Empikiem w Plazie i tam Kamil podpisywał płyty, a my powiesiliśmy plakaty o naszej imprezie. W związku z tym no to troszeczkę większa zakrojona skala tego koncertu. Mam nadzieję tylko, że dzisiaj pogoda nam dopisze i że to będzie jedyną jakąś taką mankamentem, który się nie objawi. Zakładam, że dzisiaj tutaj pozytywne emocje, pozytywne wibracje. No Kamil jest po prostu przesympatycznym człowiekiem. Biega, chodzi, w ogóle nie jest w stanie ustać 5 minut od momentu, jak wysiadł ze swojego samochodu, to cały czas chodzi, śpiewa i stwierdził, że tu jest tak klimatycznie i mu się podoba.
Organizatorem całego koncertu jest oczywiście Lubartowski Ośrodek Kultury. Mamy nadzieję, że to jest taki zaczątek do czegoś większego właśnie w nurcie muzyki reggae, żeby tak raz do roku w Lubartowie pojawiła się muzyka i reggae, i rock, i taka ogólna dla wszystkich mieszkańców miasta Lubartów. Do tej pory tego reggae w Lubartowie nie było tak dużo. Jedyny taki koncert reggae odbył się, tak jak powiedziałam, 2 lata temu. Teraz niedawno muzyka taka ska była w kinie, gdzie ten koncert nad Wieprzem nam troszeczkę pokrzyżowała pogoda, ale zagrał Słoma, to też były takie lekkie rytmy reggae. I wydaje mi się, że w tym momencie ta muzyka jest dla ludzi jak gdyby odkrywana na nowo. Był taki moment, że reggae było bardzo popularne swego czasu. Później ten nurt gdzieś tam zszedł na poczet tego, że pojawiło się i disco polo, pojawił się hip-hop, pojawił się rap. A w tej chwili ta muzyka jak gdyby jest odkrywana na nowo. Zaletą jeszcze jest to, że kiedyś było tylko reggae śpiewane obcojęzyczne. A teraz mamy już polskie teksty, polskich wykonawców, rodzimych, dlatego te dwa zespoły polskie, które będą śpiewać między innymi swoje utwory. Z tego, co wszyscy wiemy, reggae to też taka muzyka, która otwiera ludzi, prawda? Jest to rytm, w którym każdy się troszeczkę buja, każdy w sposób taki odreagowuje i stres, i jakieś negatywne emocje. A biorąc pod uwagę to, że dzisiaj tutaj Kamil już szaleje, to podejrzewam, że ten koncert będzie bardzo energetyczny.
Tak uciekam od rzeczywistości. Jestem gdzieś powyżej, tak gdzieś powyżej padającego deszczu, padającego deszczu.
Trzeba się bawić muzyką, życiem, nie? To jest fajne właśnie. Kurde, kocham reggae. Okej, cześć, tutaj Kamil Bednarek, serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów kanału S. Trzymajcie się ciepło. Selassie.
Wojewódzkie obchody Święta Policji odbyły się w tym roku w Lubartowie. Festyn z licznymi atrakcjami odbył się w sobotę 16 lipca przed Pałacem Sanguszków. Gwiazdą wieczoru był zespół Vox.
Dzisiaj po raz drugi w Lubartowie odbyły się wojewódzkie obchody Święta Policji Garnizonu Lubelskiego. Mówię po raz drugi, ponieważ pierwszy raz gościliśmy u Państwa tutaj 2 lata temu. W tym roku ponownie, racji tej również, że Komenda Powiatowa Policji w Lubartowie otrzymała sztandar. Jest to szczególne wyróżnienie dla jednostki. Myślę, że jest to symbol tego, że społeczeństwo bardzo dobrze odbiera lokalną policję. Te główne nasze uroczystości rozpoczęły się o godzinie 10 mszą świętą w Bazylice Świętej Anny. I tutaj dalej gościnności użyczyło nam starostwo powiatowe. Wszystkie uroczystości, główna ceremonia, która rozpoczęła się o godzinie 12, miała miejsce właśnie tutaj, przed Pałacem Sanguszków i również tutaj o godzinie 14 rozpoczęliśmy tą drugą część, troszkę mniej oficjalną, festyn. Zapraszaliśmy mieszkańców Lubartowa do wspólnej zabawy. Myślę, że było miło i sympatycznie i myślę, że jeszcze będzie, ponieważ ten dzień dzisiejszy się nie skończył i przed nami jeszcze Występy dwóch zespołów, a w tym gwiazdy dzisiejszego wieczoru. Podczas tych głównych uroczystości zostały wręczone odznaczenia państwowe, a także nominacje na wyższe stopnie policji, zarówno w korpusie podoficerów, jak i oficerów młodszych i oficerów starszych. Były to nominacje tak naprawdę z całego województwa i tak jak mówię, o godzinie 14 rozpoczęliśmy festyn. Myślę, że wszyscy znaleźli coś dla siebie. Na mieszkańców Lubartowa czekało mnóstwo atrakcji, a przed nami jeszcze gwiazda wieczoru, zespół Vox, i czekamy na występ zespołu Skrzypek Band.
Muzeum Zamoyskich w Kozłówce bierze udział w plebiscycie organizowanym przez miesięcznik National Geographic Polska jest najfajniejsza.
Mam przyjemność zakomunikować Państwu, że Muzeum Zamoyskich w Kozłówce zostało wytypowane jako jedno z 35 takich najfajniejszych, najpiękniejszych miejsc wartych odwiedzenia w naszym kraju. Możemy sprawić, żeby zostało jeszcze bardziej wyróżnione, ponieważ z tych 35 miejsc 7 zostanie szczególnie wyróżnionych. Oddajemy głosy na muzeum za pomocą SMS-a. Zobaczą Państwo tablicę, na której są szczegółowe informacje, a jeszcze więcej można doczytać, można sprawdzić na stronie Muzeum Zamoyskich w Kozłówce www.muzeumzamojskich, pisane przez y łącznie.pl. Zapraszam do głosowania, bo oprócz tego, że możemy wspierać nasz tutaj region lubartowski, to też można wygrać atrakcyjne wakacyjne nagrody.
A w informacjach jeszcze konferencja w starostwie, wystawa w Kozłówce, turniej piłkarski o Puchar Sąsiada, turniej piłkarskich Nadziei Powiatu Lubartowskiego, impreza Aktywni maszerują. W piątek 15 lipca w Pałacu Sanguszków odbyła się konferencja naukowa poświęcona życiu i twórczości Josepha Conrada. Organizatorem spotkania był Zakład Studiów Konradoznawczych Instytutu Anglistyki Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej oraz Starostwo Powiatowe w Lubartowie.
Jest to piąta międzynarodowa konferencja konradowska poświęcona twórczości Josepha Conrada. Kierowany przeze mnie Zakład Studiów Konradoznawczych w Instytucie Anglistyki Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej organizuje co 5 lat międzynarodowe konferencje konradowskie. Pierwsza była w 1991 roku, teraz przypada piąta. Po każdej konferencji robimy wyjazd studyjny śladami Conrada w Polsce. 5 lat temu było na Ukrainie, a w ciągu ostatnich kilku lat odkryliśmy ślady Conrada i bohaterów jego opowiadania Książę Roman w Lubartowie i w okolicach. I stąd nasza obecność tutaj. Bo po konferencji idziemy śladami, taki mamy wyjazd studyjny, śladami Josepha Conrada albo bohaterów jego opowiadania. I to jest taka podróż sentymentalna, takie przeżycie pozanaukowe dla uczestników, a mamy ich z całego świata, jak pani widzi.
A kto dzisiaj wygłosi wykład?
Plenarny wykład zamykający konferencję wygłosi profesor Soyung Chon i profesor Suna Cho z Women's University w Seulu w Korei. Potem jeszcze będziemy mieli taką niespodziankę. <laughs> Będzie taki żart naukowy napisany przez jednego z uczestników naszej konferencji o odkryciach naukowych, które oczywiście nie miały miejsca, tak w poetyce żartu takiego. I to przedstawimy tak, żeby się zrelaksować. <laughs> I chcę jeszcze powiedzieć, że ten Zakład Studiów Konradoznawczych, którym kieruję, został powołany do realizacji międzynarodowego programu badań nad twórczością Josepha Conrada, który się zajmuje głównie organizowaniem takich konferencji co 5 lat i wydawaniem dwóch serii książek naukowych. W języku angielskim serii Conrad Eastern and Western Perspectives, już 20 tomów, wspólnie z East European Monographs Boulder i Columbia University Press. I teraz zainicjowaliśmy polskojęzyczną serię Joseph Conrad, a Polska, Europa Środkowo-Wschodnia i Świat.
W Pałacowej Kaplicy w Kozłówce oglądać można wystawę poświęconą Janowi Pawłowi II. Autorem 50 fotografii jest Adam Bujak, który naszego papieża fotografował już od 1963 roku. Wystawa prezentowana będzie do 28 sierpnia.
Zapraszamy serdecznie do Muzeum Zamoyskich w Kozłówce. Przez lato do końca sierpnia, właściwie do 28 sierpnia możemy oglądać tutaj wystawę przygotowaną przez fotografa Adama Bujaka. To jest artysta, który od lat 60. fotografował Karola Wojtyłę. Zdjęcia, które prezentujemy tutaj, dotyczą pontyfikatu wielkiego papieża Polaka. Możemy oglądać zdjęcia zarówno z początku pontyfikatu, jak też z końca i sceny z pogrzebu Jana Pawła II. To są bardzo niezwykłe fotografie, bardzo piękne, urzekające, ujmujące, zmuszające do refleksji nad naszym życiem, nad życiem, nad dziełem Jana Pawła II. Warto je zobaczyć, warto zapoznać się. One są dzisiaj już bezcenne. To są sceny, które czasami trudno uchwycić, czasami trudno w tym gąszczu informacji, które pojawiały się o papieżu, znaleźć samemu. Fotograf nam w tym pomaga. On te chwile zatrzymuje, pokazuje ich piękno, ich niezwykłość. Zapraszam serdecznie.
W sobotę 16 lipca na obiekcie sportowym Orlik przy Szkole Podstawowej nr 3 odbył się drugi turniej piłkarski o Puchar Sąsiada.
O trzecie miejsce w turnieju zmierzyły się drużyny Rastafari i Szkliwo. Zwycięsko z tego pojedynku wyszła ekipa Szkliwo z Nowej Woli, pokonując przeciwnika w rzutach karnych 9-8. W finale spotkały się ekipy Fearless i FC Jacek. Po bramkach Michała Mitury i Arkadiusza Rusinka triumfatorem drugiej edycji turnieju o Puchar Sąsiada została drużyna Fearless.
Najskuteczniejszym strzelcem turnieju został Mikołaj Powałka z drużyny Rastafari, który zdobył 12 bramek. Zawody sędziowali Przemysław Wiącek i Łukasz Pawelec, pomagał im Mateusz Ruciński. Spikerem w tym dniu był niezawodny i nieobliczalny Jacek Bednarski.
Stowarzyszenie Sąsiedzi przy wsparciu tutaj Urzędu Miasta i Szkoły Podstawowej nr 3 w Lubartowie zorganizowało już drugą edycję turnieju dzikich drużyn. Chcemy tutaj trochę młodzież przyciągnąć od komputerów z miasta, żeby się rozerwali, żeby się zaangażowali trochę w sport. Brało udział 10 drużyn, ponad 100 zawodników w sumie. Dość wysoki poziom zaobserwowaliśmy tych rozgrywek. Młodzież bawi się bardzo dobrze tutaj. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł i chcemy to kontynuować dalej.
Na stadionie miejskim przy ulicy Parkowej w środę 20 lipca odbył się turniej piłkarskich nadziei powiatu lubartowskiego zorganizowany przez MKS Lewart Lubartów.
A więc w dniu dzisiejszym, 20 lipca w środę, na Stadionie Miejskim w Lubartowie MKS Lewart organizuje turniej piłkarskich nadziei naszego powiatu. W turnieju bierze udział 8 zespołów w kategorii młodszej, czyli 96 rocznik i młodsi, i 5 zespołów w kategorii starszej, czyli roczniki 93-95. Turniej no jest dla drużyn tak zwanych dzikich, czyli każdy, kto sobie stworzył zespół, nie ma tu jakichś podziałów, nie ma żadnych zespołów, nie ma jakichś przynależności klubowych, po prostu każdy, kto chciał stworzyć zespół, mieścił się w tych kategoriach wiekowych, mógł przyjść i zgłosić się na ten turniej. Turniej jest organizowany przez nasz klub, jednak no, środki finansowe zostały przekazane z powiatu lubartowskiego i chciałbym tutaj z tego miejsca podziękować panu staroście za no, ten gest, dzięki któremu ta młodzież może dzisiaj rywalizować na tym tutaj boisku u nas w Lubartowie.
W kategorii rocznika 1993-95 zwyciężyła drużyna z Michowa o dość nietypowej nazwie Wszystko Jedno w składzie Rzechuła Sebastian, Kula Patryk, Kosiorek Wojciech, Jankowski Adrian, Kamiński Marcin, Niewęgłowski Jakub. W kategorii rocznika 1996 i młodsi zwyciężyła drużyna Śpiewających Bakłażanów, która pokonała w finale 3-2 drużynę Gdzie jest Maciek. W zwycięskiej ekipie zagrali Tomasiak Piotr, Woźniak Aleksander, Malesa Sebastian, Kompanicki Mateusz, Tomasiak Daniel.
31 lipca Klub Aktywnych ArtFit organizuje imprezę pod nazwą Aktywni Maszerują.
W Lubartowie coraz więcej osób aktywnie spędza czas wolny. Klub Aktywnych ArtFit organizuje masową imprezę Aktywni Maszerują. Zapraszamy Państwa 31 lipca o godzinie 13:00 zbiórka przed Pałacem Sanguszków. Powędrujemy do Pałecznicy. Impreza jest skierowana do osób, które uprawiają Nordic Walking a także do osób, które chcą rozpocząć przygodę z tym sportem. W Pałecznicy przywita nas sołtys, pan Henryk Budzyński, razem z Radą Sołecką oraz wójtem gminy Niedźwiada. Dla nas zorganizowany jest turniej piłki plażowej, gdzie zmierzą się drużyny z Lubartowa z drużynami z Pałecznicy. Chętne drużyny prosimy o zgłaszanie na miejscu swojego udziału w tym turnieju. Zapisy będą od godziny 14. Oprócz turnieju piłki plażowej odbędą się gry i zabawy rekreacyjno-sportowe. Będzie przeciąganie liny i tu będą różne kategorie. Mężczyźni, kobiety, dzieci, dorośli, blondynki, brunetki. Mam nadzieję, że brunetki nie zawiodą mnie. Pamiętajcie, 31 lipca o godzinie 13:00 wszyscy, którzy mają kijki, którzy uprawiają Nordic Walking, zbierają się przed Pałacem Sanguszków. Udajemy się do Pałecznicy. W Pałecznicy 3 godziny wspaniałej integracji, zabawy, biesiadowania, śpiewy, tańce. Potem o godzinie 19 powrót do Lubartowa. Klub Aktywnych Artfit, Rada Sołecka Pałecznicy, sołtys, wójt gminy Niedźwiada serdecznie zapraszają.
To już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy na dzisiaj. Zapraszamy na naszą stronę internetową www.kanals.pl oraz do kontaktu z naszą redakcją poprzez adres redakcja@kanals.pl. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.